Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. A dzisiaj pierwszy film z testu odmian pomidorów, które rosną u mnie w szklarni i w ogrodzie. Pokażę Wam, jakie pomidory, jakie odmiany są u mnie. No i zrobimy sobie test smaku odmian pomidorowych. Te, które są w tym sezonie w moim ogrodzie. Więc zapraszam do oglądania. Będzie to pierwszy odcinek, a może za tydzień będzie drugi odcinek z następnej części pomidorów. Pomidorków jest dość sporo, dość dużo odmian jest w moim ogrodzie. Praktycznie są to wszystko nowe odmiany, więc ja nawet nie wiem, jak pomidorki smakują. Wszystko Wam powiem w teście. Będziemy testować odmiany pomidorów. Zapraszam do oglądania. No i możecie, kochani, w komentarzu pod tym filmikiem napisać, jaka jest Wasza ulubiona odmiana pomidora. No i testujemy pomidorka. Bardzo dobry pomidorek z cieniutką skórką, słodko-kwaśny w smaku. Kolejny pomidorek w smaku bardzo słodziutki, ale ma twardą skórkę. Podobno jest to pomidor przecierowy. No i ma tutaj bardzo dużo tego środka, ale soczysty i słodki. Pomidorek nie jest słodki, ale bardzo smaczny. Skórka jest lekko twarda. Jest to zielony pomidor, przepyszny, bardzo dobry. Nie jest mocno słodki, z mięciutką skórką. Bardzo dobry, polecam. Pomidorek bardzo dobry, w środku zielony. Skórka jest mięciutka, coś podobne w smaku do kiwi, tylko jest dwukolorowy, zielono-fioletowy. Kolejny pomidorek, taki żółto-brązowy, tylko niestety u mnie były takie malutkie, ale nie jest to koktajlowy, to jest średni pomidorek. W smaku bardzo dobry, mięciutki, skórka lekko twarda, ale da się zjeść.
Kolejna odmiana pomidorka. Duży pomidorek, bardzo taki mięsisty, lekko kwaśny w środku. Nie wiem dlaczego, wydawało mi się, że będzie bardzo słodki, a jest lekko kwaśny. Bardzo duży, sama nazwa. No i powiem Wam, porównuję go teraz z tym pomidorem, który był bez nazwy i nie wiem, czy to nie jest ten, ten pomidorek, który u mnie chorował jako pierwszy niby na zarazę ziemniaczaną. To chyba jest ta odmiana. Kolejny pomidorek, słodziutki, bardzo przyjemny w smaku, skórka mięciutka, nic twarda. Pomidorek teraz czerwony, powiem Wam, słodziuteńki, bardzo pyszny, malinowy. Yy, mogłabym powiedzieć, że bardzo dobry. Jedna wada, niestety twarda skórka. Twarda skórka, nie da się jej zjeść, ale w środku zawartość jest przepyszna. Bardzo plenna odmiana pomidorka czerwonego. Pomidorek, niestety piękny, można powiedzieć bardzo śliczny w kolorku yy, i kształtem, bardzo ładny, ale nie smakuje mi. Nie jest słodki, jest taki, można powiedzieć, troszkę gorzkawy i niestety całkowicie twarda skórka. Nie wiem, może akurat u mnie jest, ale rosnął w szklarni i nie jestem z niego zadowolona. Raczej u mnie ta odmiana już nie będzie. Bardzo dobry pomidorek, koktajlowy, taka mała śliweczka. Najpierw jest fioletowa, a potem się robi czerwono-czarna, taka można powiedzieć. Słodziutki, a ja takie właśnie lubię. No i z mięciutką skórką. Przede wszystkim to jest też ważne w pomidorkach. Kolejny pomidorek, powiem Wam, bardzo soczysty, ma bardzo dużo wody w sobie. Nie jest słodki, ale przyjemny w smaku i ma przede wszystkim bardzo mięciutką skórkę. Dobry pomidorek. Pomidorek lekko kwaśny, ale nie mocno. Skórka również lekko twarda, ale bardzo dobry w smaku. Czerwony pomidorek, taki zwyczajny pomidorek, który możecie kupić w każdym supermarkecie. Jest to odmiana pochodząca z Hiszpanii. Twarda skórka, zwyczajny czerwony pomidor. Kolejny pomidorek czerwony, malinowy, bardzo dobry. Nie jest słodki za mocno, taki zwyczajny, malinowy pomidorek.
No i teraz taki przepiękny pomidorek, bardzo mi się podoba kolorystycznie. Z przodu ciemny, z tyłu taki żółto, yy, pomarańczowo-czerwony, bardzo ładny kolorystycznie. Tak wygląda w środku. I smakuje, powiem Wam, niepowtarzalnie. Bardzo dobry. Polecam. Troszkę można by było się doczepić tej skórki, że jest troszkę lekko twarda, ale smak pomidora jest wyjątkowy. Bardzo dobry, bardzo mi smakuje. Na dzisiaj już będziemy kończyć, kochani. Test pomidorów. Myślę, że tyle wystarczy. Za tydzień ukaże się również w niedzielę taki filmik z reszty odmian pomidorów. Więc, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dnia. No i do zobaczenia. Do następnego filmiku. Pa, pa, pa.